W dniu dzisiejszym dwudziestu trzech uczniów, którzy złożyli podania do klasy sportowej o profilu piłka nożna do gimnazjum numer trzy w Kole, właśnie odbywa testy pod okiem trenerów i komisji rekrutacyjnej. Ogółem do klasy złożonych jest prawie trzydzieści podań, w tym dwie dziewczyny, co bardzo nas cieszy. No, przypomnę, że niedaleko, bo w Koninie istnieje bardzo dobra szkoła średnia, w której można, dziewczęta mogą kontynuować karierę piłkarską, a my tutaj na miejscu w Kole dajemy im, zresztą jak i chłopcom, jedyni w powiecie, możliwość do rozwoju swoich umiejętności piłkarskich w połączeniu z edukacją, czyli na bazie naszej szkoły. W ubiegłym roku rozpoczynaliśmy również pod koniec maja, na początku czerwca testy. W tej chwili mamy już nieco większe doświadczenie. Chłopcy są przygotowani, większość z nich na co dzień trenuje w klubach sportowych, oczywiście gro z nich w M K S Olimpia Koło. Program nauczania w klasie sportowej, jeśli chodzi o wszelkie przedmioty poza wychowaniem fizycznym, nie odbiegają od tego programu, który realizują wszyscy inni uczniowie w innych gimnazjach w Kole czy też w kraju. My podkreślaliśmy to zawsze i będziemy podkreślać, że na pierwszym miejscu w naszej szkole jest nauka. Wiedzą o tym uczniowie, wiedzą o tym rodzice. Zdajemy sobie też wszyscy sprawę, że nie każdy z nich będzie miał możliwości, czy warunki, czy też szansę, żeby kontynuować swoją sport, sportową karierę, więc podkreślamy to raz jeszcze, że po pierwsze muszą się uczyć. Oceny, średnia ocen za pierwsze półrocze była dość wysoka i wydaje się, że chłopcom w żaden sposób te sześć dodatkowych godzin wychowania fizycznego ze specjalizacją piłkarską w żaden sposób nie przeszkadza. No, widać, że oni po prostu potrafią sobie jako sportowcy i osoby o nie tyle bardziej prężnych muskułach, ale również ukształtowane pod względem osobowości, potrafią sobie tak rozplanować czas swojej pracy, że starcza im go i na naukę, i na, i na sport. Po prostu nie przesiadują tych popołudniowych godzin przed komputerem, tylko trenują.
W dniu dzisiejszym odbywają się testy do klasy sportowej profilu piłki nożnej w naszej szkole. Jest to już druga taka klasa, znaczy drugi taki nabór, bo pierwsza klasa już istnieje, czyli, czyli drugi taki nabór do pierwszej klasy. Testy składają się z dwóch tak jakby części, czyli pierwsza ta część jest częścią ogólną, sprawność ogólna, a druga część sprawność specjalna. Na samym początku chłopcy byli ważeni i mierzeni również w gabinecie pielęgniarskim. Teraz przechodzimy sobie tutaj właśnie na te testy i, i sprawność ogólna składa się z czterech prób, natomiast sprawność specjalna z trzech prób. Te testy sprawności ogólnej składają się z biegu na trzydzieści metrów, siły mięśni brzucha, biegu zwinnościowego i siła eksplozywna mierzona jest poprzez skok w dal z miejsca, natomiast testy specjalne tutaj, trzy, trzy testy tutaj mamy, czyli uderzenie piłki wewnętrzną częścią stopy do bramek, imitacja slalomu z uderzeniem piłki do bramki i żonglerka piłki na sprawdzenie kontroli i czucia, czucia, czucia piłki. Większość z tych chłopców tak naprawdę uprawia już, już tą piłkę nożną dłuższy czas, natomiast nie wszyscy oczywiście, ale cieszy nas to, że widać w nich bardzo duży rozwój rzeczywiście tych umiejętności, umiejętności czysto piłkarskich. Rozgrywamy bardzo wiele meczów, czy to klubowych, czy chociażby poprzez różnego rodzaju wyjazdy i turnieje. Już teraz w najbliższym czasie mamy ten turniej międzynarodowy, także będzie szansa sprawdzić się z zagranicznymi zawodnikami. No myślę, że wszystko idzie tak jak, tak jak powinno to wyglądać. Robimy te testy w tej klasie, która już istnieje, różne formy testów, sprawdzamy ich te umiejętności, także, także idzie to w dobrym kierunku. Cieszymy się również z tego, że, że ta frekwencja tak naprawdę i zainteresowanie tą pierwszą klasą teraz wzrasta. Czyli można powiedzieć, że z roku na rok tak naprawdę to jest drugi rok, ale, ale jest rzeczywiście wzrost, wzrost tych chłopców, jest, jest większa liczba. Wszyscy się, wszyscy się pewne, czegoś uczymy, był to pierwszy rok. Ja przede wszystkim jako wychowawca, czy, czy nauczyciel, czy trener tej grupy również, również na pewno yy, można powiedzieć, że mam sobie też coś do zarzucenia, ale to jak, jak w każdej pracy, też, też jestem, yy, cały czas się rozwijam, cały czas się kształcę w tym kierunku, także yy, myślę, że, że to, co, co nam się nie udało zrealizować lub zrealizowaliśmy to troszeczkę w mniejszym stopniu niż byśmy chcieli, na pewno będziemy teraz starali się w tym roku poprawić, żeby to wyglądało z roku na rok, na rok coraz lepiej, żebyśmy mogli to, te braki uzupełniać.